Z serii waszych pytań. Jakie są najpopularniejsze słodycze w Brazylii? A więc tu, gdzie jestem, to jest tak zwane fiteiro, czyli takie małe sklepiki, które można powszechnie spotkać w Brazylii, szczególnie przy ruchliwych ulicach, przystankach autobusowych. I one zawsze sprzedają w takich pojemniczkach różne cukierki. Tutaj możecie zobaczyć wybór cały tego wszystkiego, bo właściwie pani sprzedaje tylko cukierki i cafezinho. Ja z kolei nie chcę być taka gołosłowna, więc kupiłam takie cztery najbardziej popularne. Barra de amendoim, czyli taka jakby tabliczka ze zmielonych orzeszków ziemnych i one są, powiedzmy, zatopione w czymś takim ala krówkowym. To kosztuje dwa reale. Potem Kopiko brazylijskie. To jest w całej Brazylii mega dostępne i popularne. Moje ukochane cyma-, cynamonki. Zresztą mój pies ma na imię Cynamon. To też dlatego polecam. Jak to gdzieś zobaczycie, to koniecznie spróbujcie. Ja to naprawdę ubóstwiam. I na Nordeście to jest dość popularne, ale nie wiem jak w innych regionach Brazylii. No i coś, co aż otworzę, żeby wam zaprezentować, bo myślę, że to jest numer jeden w całej Brazylii, czyli Paçoca, co zresztą jest, <laughs> teraz sobie zdałam sprawę, imieniem mojego drugiego psa. To, że widzicie mnie w takim formacie, to nie oznacza, że jestem w więzieniu, tylko większość domów posiada tutaj kraty, czyli tak zwane gradi. A kiedy jest taki właśnie malutki kiosk, który najczęściej jest w domu po prostu osoby, no to właśnie przez takie kraty sprzedaje. To jest numer jeden. Praktycznie w całej Brazylii. Pokażę wam, co to jest. Jestem ciekawa, czy zgadniecie, zanim zdradzę wam sekret. Z czego to jest zrobione? Oczywiście, że z orzeszków ziemnych, bo są to najtańsze orzeszki tutaj w Brazylii. I to można porównać do takiej chałwy trochę w Polsce. Jest to uwielbiane przez Brazylijczyków. Zazwyczaj, kiedy spożywa się paçokę, to razem z nią w komplecie idzie cafezinho. Ja uczczę wasze zdrowie, a wy zostawcie komentarz, co z tych słodkich najchętniej byście spróbowali lub co jeszcze chcielibyście wiedzieć o Brazylii.